DONUM CORDE, Centrum Rehabilitacji i Opieki Medycznej, to nowoczesny ośrodek mieszczący się w Budach Głogowskich koło Rzeszowa, zajmujący się rehabilitacją stacjonarną oraz ambulatoryjną dzieci. W rehabilitacji pediatrycznej oferujemy kompleksowe podejście do usprawniania mające na celu dążenie do osiągnięcia maksymalnych możliwości rozwojowych. Proces terapeutyczny jest dobrany indywidualnie zarówno w kontekście potrzeb dziecka, jak i jego rodziców i opiekunów. W procesie rehabilitacji najmłodszych istotne jest wieloaspektowe podejście do problemów pacjenta. Podejście to zapewniamy poprzez pełną współpracę zespołu terapeutycznego, czyli fizjoterapeutów, psychologów, logopedów oraz lekarzy z rodziną i opiekunami dziecka. W DONUM CORDE wspieramy konwencjonalną fizjoterapię innowacyjnym sprzętem, nowocześnie wyposażonym zapleczem terapeutycznym oraz dobrym sercem. DONUM CORDE. Dar serca.